Czy twoi synowie pytają o zmarłych braci?
Yes, one day my uh, son was uh, doing game. He was cried and he told me if Mustafa was alive
Kiedy mój syn gra, często z płaczem powtarza, że gdyby Mustafa i Ali tu byli, na pewno pomogliby mu wygrać.
and Ali was alive, they will help me game. Sometimes they are reminding them. So my younger son, his name is Hashir, but he he's saying that uh, my, don't call me Hashir, call me Ali.
Wspominają ich. Młodszy syn Hashir prosi też, żeby nazywać go Alim.
And we are lying, saying that uh, they are alive and they are in Kabul and they are in Afghanistan, so they will come back.
Okłamujemy dzieci, mówiąc, że ich bracia wciąż są w Kabulu, w Afganistanie, że kiedyś wrócą albo że są w szpitalu.
And sometimes we are saying they are in hospital. That so yes, they, they are reminding them.
Tak, pytają o nich cały czas.
Dwaj synowie Durranich, Mustafa i Ali, zmarli na skutek zatrucia toksyną muchomorów sromotnikowych. Dramat rozegrał się w sierpniu zeszłego roku, tuż po ewakuacji rodziny z Afganistanu do Polski.
Jak wyobrażałeś sobie Polskę?
How did you imagine Poland?
Once we get in to airport, uh, we were very happy and like uh, we feel that we, uh, basically I feel that I, uh, I saved my life, my family lives.
Kiedy dostaliśmy się na lotnisko, byliśmy szczęśliwi. Przede wszystkim czułem, że uratowałem życie swoje i swoich bliskich.
When the military airline take off, so all of my five kids, they were clapping and they were very happy that right now we are, yes, we are safe because we are just take off.
Kiedy wojskowy samolot wystartował, cała piątka moich dzieci zaczęła klaskać w dłonie z radości. Po przybyciu do Polski również byliśmy szczęśliwi, że jesteśmy bezpieczni.
When we reached the Poland, and um, basically we, we were, we were very happy.
Mohammad jest dyplomowanym księgowym. Pracował jako wykładowca oraz doradca prezydenta Afganistanu w kwestiach ekonomicznych. Po wycofaniu się wojsk amerykańskich oraz zajęciu Kabulu przez talibów, jego rodzina znalazła się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Durrani wraz z setkami zdesperowanych Afgańczyków przez kilka dni koczowali w pobliżu lotniska.
Czy mógłbyś opowiedzieć mi o sytuacji w Afganistanie, o waszych ostatnich dniach spędzonych tam?
Could you tell me about the situation in Afghanistan, about your last days there?
Basically, that days was very dark days of my life.
Przede wszystkim były to bardzo mroczne dni w moim życiu.
Every Afghan, they were suffered this bad days and this dark days.
Każdy Afgańczyk wówczas cierpiał. piętnastego sierpnia byłem w pracy w Pałacu Prezydenckim.
On fifteenth of August, uh, I was in the office, uh, in the presidential palace.
I to wtedy otrzymałem telefon od swoich rodziców z wiadomością, że talibowie przejęli teren, na którym mieszkamy, a także, że zbliżają się do pałacu.
I received a call from my home, from my mom and dad, that the Taliban uh, control our area and they are near to the presidential palace, and right now you should be go out from the presidential palace and from your office and come to home in hurry because the situation is very bad.
Poprosili, żebym jak najszybciej wrócił do domu, bo sytuacja jest bardzo zła.
From fifteenth of August uh, till twenty-first of August, six days, six nights, I was trying to reach to the airport, but uh, I was failed.
Przez sześć dni i nocy próbowaliśmy dostać się na lotnisko, ale bezskutecznie. Mnóstwo ludzi czekało wówczas na ratunek. To był tłum, który starał się wejść do środka.
Every night I was trying to reach to the airport. There was very much crowd, number of people, they were trying to go inside, but uh, there were Taliban control and no one are allowed to go inside.
Uniemożliwiali to talibowie, którzy w większości kontrolowali lotnisko.
On one side there were international troops.
Dopiero po pięciu nocach starań, gdy na miejscu pojawiły się międzynarodowe wojska, udało nam się wejść do środka.
After five nights of my efforts with my family, with my kids, at last we entered to the airport.
Jak wyglądało wasze życie w Afganistanie?
I was finance manager in the National Security Council in Afghanistan, in the Presidential Palace.
Byłem doradcą finansowym w National Security Council w Pałacu Prezydenckim.
And I had two institutes, one named Durrani Cafe and one Fabrics named Durrani Fabrics.
Miałem także dwie firmy, które nazywały się Kawiarnia Durrani i Tekstylia Durrani.
So my life there was uh, very beautiful, and uh, my life was very awesome, with, uh, and especially um, due to my complete family with Ali and Mustafa.
Tak więc moje życie było naprawdę piękne i pełne, bo wówczas żyli jeszcze Ali i Mustafa.
Co zabraliście ze sobą z domu?
Uh, nothing. We just uh, came out uh, with uh, one t-shirt and uh, diapers for kids and uh, some milk for kids, nothing else.
Nic. Wyszedłem z domu w jednym t-shircie. Zabraliśmy tylko pieluchy i mleko dla dzieci, nic więcej.
Po przylocie do Polski rodzinę Durrani wraz z grupą innych obywateli Afganistanu skierowano do ośrodka dla cudzoziemców w Dębaku pod Warszawą.
Once we reached the camps, my whole family, uh, we did not have experience of the camp, that what, what's the life in the camp is, how we will suffer here and this and that.
Kiedy wszyscy trafiliśmy do ośrodka, nie wiedzieliśmy, czego się spodziewać. Nigdy nie byliśmy w żadnym obozie, nie wiedzieliśmy, ile cierpienia przed nami.
But basically we were very happy that we are right now safe.
Wtedy byliśmy tylko szczęśliwi, że jesteśmy bezpieczni. To było najważniejsze.
Yeah, this is very important for us.